Polskie Erpegowanie posiada naprawdę wspaniałych patronów. Możecie dołączyć do nich choćby dziś. Dzięki. Siemaneczko wszystkim, z tej strony oczywiście Sil, no jak żeby inaczej, a to Polskie Erpegowanie TV, czyli kanał, na którym dowiecie się co nieco o Niemcach po II wojnie światowej, a konkretnie o tym, jak to wygląda w uniwersum Coldcity, czyli gry fabularnej, która dzieje się w konkretnym mieście i spotkacie w niej dużo Rosjan. Tak, brzmi to podobnie do materiału o Cyberpunku, który niedawno prowadziłem i także pojawiali się w nim Rosjanie. No ale tutaj jest to klimat o wiele bardziej przeszły, tak? To nie jest cyberpunk, to nie jest cyberpunk, tylko to jest coś bardziej bliskie Cthulhu. Między innymi też Achtung Cthulhu. To myślę, że to są takie właśnie klimaty. I myślę, że to jest właśnie super moment, żeby w 2022 roku się zainteresować Coldcity. Dlaczego? Bo Achtung Cthulhu będzie już niedługo. I wiecie, często mam wrażenie, że myślimy sobie, że wychodzi coś nowego i mega, super fantastycznie. Wiele osób to i tak będzie miało gdzieś, ale wiecie, to się nam wydaje coś nowego, tak? A niejednokrotnie coś ciekawego było już po polsku. Bohater naszego odcinka Coldcity to podręcznik, który został po polsku wydany w 2008 roku. Tak. Dlatego w logach z tyłu mamy m.in. gryfabularne.pl, które nie pamiętam kiedy ostatnio patronowały podręcznikowi, grabarz.net czy Gwiezdnego Pirata, który też od lat nie jest wydawany. I jest to jedna, chyba jedyna gra RPG, którą lubię z wszystkich gier, jakie wydało wydawnictwo. Tak, wiecie o jakim wydawnictwie mówię, oj wiecie. Portal. To są ci sami ludzie, którzy są odpowiedzialni za zło, jakie padło na nas w postaci Neuroshimy. Oh, pewno część z was jest fanami Neuro i ją lubi i teraz ma takie wyciągamy widły. Ale wiecie, nie wyciągniecie wideł, bo mechanika walki jest tak powolna, że zanim zdążycie ją ogarnąć, to ja wam spieprzę 3 razy. A propos trudnej mechaniki walki. Coldcity takiej nie ma. Coldcity ma prostą mechanikę i to nie tylko walki, ale wszystkiego właściwie, która opiera się o budowanie stawek. Stawek, które opierają się między innymi o zaufanie. I dlaczego jest dzisiaj ten właśnie podręcznik bohaterem odcinka? Ano dlatego, że klimatem przypomina właśnie to Achtung Cthulhu, a jednocześnie jest chyba jedyną taką grą, która tak fajnie stawia akcenty na zaufanie w drużynie. Niesamowite, jak można było ten temat ugryźć w taki typowo indyczy, że tak powiem, sposób, bo to jest typowo gra indie. Nie jest duża i ma specyficzną, dziwną, wyjątkową, <clears throat> bardzo taką swoją mechanikę.
Gramy jako członkowie PAP, Pomocniczej Agencji Policji w Berlinie tuż po II wojnie światowej. Oczywiście miasto jest podzielone i to nie mówię o samym berlińskim murze, bo możemy sobie grać jeszcze zanim został zbudowany, a mam na myśli bardziej to, że do części tego Berlina da się dolecieć tylko tak zwanym mostem, pomostem powietrznym z zachodu, a wschód, no to wschód tutaj wszędzie tak naprawdę jest, Rosjan jest cała masa, oczywiście komunizm, te sprawy i to wszystko jest tutaj mocne. W tym gdzieś jeszcze są oczywiście Niemcy, niezbyt zadowoleni z tego, że no cóż, trochę im się dostało, a cała akcja toczy się wokół właśnie tej pomocniczej agencji policji, która zajmuje się czym? Ano wszelkimi anomaliami, stworami, potworami i dziwnymi eksperymentami. Tak, jest to RPG, w którym możecie zawalczyć z nazistowskimi zombie. A to dopiero początek atrakcji. Pomocnicza Agencja Policji oficjalnie nawet nie do końca jest wiadoma, że istnieje, niektórzy o niej nie wiedzą, nawet funkcjonariusze. Macie też takie śliskie dosyć prawa, nie wiadomo jak to wytłumaczyć, że gdzieś chcecie wejść i tak dalej, musicie bardzo kombinować, no bo oficjalnie tych stworów nie ma, a wy musicie zadbać o to, żeby tych oficjalnie stworów nie było. To jest trochę takie archiwum X w realiach, które jeszcze bardzo mocno śmierdzą II wojną światową. Tematyka jest oczywiście bardzo newralgiczna, więc sam podręcznik mówi w kilku miejscach o tym, żeby uważać na to, bo no wiecie, to są wspomnienia, które są co prawda już sprzed ponad 70 lat, tak? Jakoś tak? A nadal potrafią to być tematyki dosyć no delikatne, tak? Mimo to uważam, że jest to podręcznik, który pozwala na dużo fanu niekoniecznie w mega ciężkim klimacie, aczkolwiek ten ciężki klimat nie jest też znowuż taki trudny do uzyskania i wręcz są mechanizmy, które w tym pomagają. Przede wszystkim sama warstwa właśnie wokół zaufania w drużynie. Macie duże plusy do rzutów za to, że ufacie komuś, kto wam pomaga lub jest gdzieś obok. Ale ten ktoś ma jeszcze większe bonusy, jeżeli zdecyduje się was zdradzić i wystawić na przykład na pewną śmierć, to całe zaufanie, cała pula zaufania, jaką mają ludzie, którzy mu ufali, leci do niego, do tego rzutu, kiedy ich zdradza, że może wam spieprzyć i was zostawić na pożarcie żywcem. Każda postać ma swoje własne widzimisię, a konkretnie to cele, ponieważ mamy cel pomocniczej agencji policji, czyli pozbyć się stworzeń i zombie, czy cokolwiek tam nie wymyślili Niemcy, naziści. Z drugiej zaś strony także jest cel wasz, czyli co wy chcecie na tym wszystkim ugrać, czy chcecie stąd uciec, czy chcecie przeżyć, czy chcecie dobrze dla waszej rodziny. A jeszcze jest cel waszego narodu, ponieważ jeżeli jesteście po stronie Związku Radzieckiego, no to Związek Radziecki wymaga czegoś innego niż na przykład Anglia, która po II wojnie światowej tak naprawdę nie chce w ogóle, żeby jej funkcjonariusze byli w PAP, bo po co? Bo to marnowanie siły roboczej i oni chcą się odbudować.
No a jeżeli cokolwiek ich interesuje, to z tych eksperymentów fajnie byłoby ukraść coś na korzyść właśnie Wielkiej Brytanii. Podręcznik nie jest najpiękniejszy, jest mały, dosyć tani. Właśnie, w ogóle cena jest super, bo na podręczniku pisze, że kosztowało 35 zł, a w tej chwili myślę, że używane podręczniki do Cold City na, nie wiem, RPG Bazar na fejsie możecie znaleźć nawet za dwie dyszki i to na luzie. A naprawdę warto się w to zaopatrzyć. No kiedyś było łatwiej je zdobyć. Ja kupiłem swój egzemplarz w 2016 bodajże, albo 15, więc no trochę lat temu, ale grałem w niego i prowadziłem naprawdę zacną kampanię, w której działy się śmieszne rzeczy.
Ludzie chcieli uciekać na przykład od Związku Radzieckiego, pomyliły się kierunki, ktoś uciekał na wschód. No, były różne ciekawe akcje.
Spaczona technologia Niemców także dzieli się na kilka różnych wersji. Mamy tak zwanych Die Veranderten, czyli odmieńców, mamy Die Eindringlinge, czyli intruzów i umarłych. Odmieńcy no to są istoty, które wręcz trochę przypominają ludzi i są właśnie jakimiś wynikami eksperymentów. Intruzi to też wynik eksperymentów, ale nie dosłownie. To są postacie, które przyszły do nas z innych wymiarów, z innych planów rzeczywistości. Zaś umarli, no to właśnie te nazistowskie zombie, czy inne truposze, które są nazbyt ruchawe jak na swój stan. W samym podręczniku mamy także i kilka fajnych rzeczy, które można pokazać graczom na start. W tym też jest scenariusz, który pozwoli wam mniej więcej zapoznać się z tym, jaki klimat was czeka. Scenariusz jest kompetentny, chociaż nie idealny. Sam prowadziłem go 3 razy i uważam, że jest to średniak, ale wystarczający na start. Zaś co do właśnie takich elementów handoutowych trochę, no to tutaj mam na przykład jedną kartkę, którą w sumie znalazłem tuż przed nagrywaniem tego odcinka, którą właśnie miałem w podręczniku. I tu jest samo powitanie w pub.
Kwatera Główna Pomocniczej Agencji Policji, Kammergericht, Berlin. Od Komitet Naczelny PAP do nowy personel. Drogi kolego, mamy wielką przyjemność powitać Was w Pomocniczej Agencji Policji. Jak się zapewne orientujecie, działania PAP są utrzymywane w tajemnicy przed opinią publiczną. Powody takiego postępowania zostały Wam wyjaśnione podczas wprowadzenia. Agencja wymaga od Was sporej dozy ostrożności i znacznej dyskrecji. Dzięki naszej pracy jesteśmy w stanie utrzymać porządek w Berlinie i poza nim. W ramach działań operacyjnych wejdziecie w kontakt z pewnymi nadzwyczajnymi istotami. Niech Was to nie niepokoi. Przed każdą misją otrzymacie pełne raporty, które dostarczą Wam wszelkich potrzebnych informacji niezbędnych do pomyślnego wykonania powierzonych Wam zadań.
I tak to się mniej więcej prezentuje. Klimat jest jak najbardziej gęsty, mroczny, a przy okazji mimo wszystko odrobinę tak groteskowy. Można powiedzieć, że odrobina czarnego humoru jak najbardziej w tym gdzieś jest, no bo wiecie, pojawiają się nazistowskie zombie, no kto by to teraz traktował poważnie? Może wtedy to jeszcze nie był tak bardzo motyw wykorzystywany w popkulturze, ale w tej chwili już jest trochę gorzej. Tak czy inaczej, jeżeli szukacie czegoś, co pozwoli wam zagrać w klimacie bliskim II wojny światowej, czegoś, co pozwoli wam szukać stworzeń z innych wymiarów, łapać jakieś właśnie takie archiwum X z bardziej noir nastrojem, a przy okazji cały czas oglądać się za siebie i liczyć na to, że nikt wam tego noża w plecy nie wbije, to Cold City jest idealnym wyjściem. Tymczasem ja się zwijam. Mam nadzieję, że was zainteresowałem kolejnym RPG-iem, który wyszedł po polsku. I cóż, do następnego. Mam nadzieję, że zerkniecie też na inne nasze odcinki, a zwłaszcza zwiady, które informują was o tym, co nowego w RPG-ach w Polsce się dzieje. Ja będę leciał. Siemaneczko. Jeżeli jesteście zajawieni ogólnie tematyką nazistowskich zombie, no to sprawdźcie sobie też twórczość Dariusza Kwietnia.